Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam dla Was yy, miksik taki jak Extra Linie, Super Linie, Owocowa Eksplozja i cztery lotki. Wkład dwadzieścia cztery złote. I zaczniemy od lotków. Lotek z numerkiem sześćdziesiąt jeden. Szukamy słoników, słoników. Jednego albo dwóch. I mamy słonika. I mamy złotóweczkę. Super fajnie, że już coś jest. Kolejny z numerkiem sześćdziesiątym. Pingwin, wiewiór, ślimak, ryba. Pusto. sześćdziesiąty drugi numerek. Motyl, puchacz, koza, owca. Dwa złote mogło być, ale nie ma. I ostatni lotek z numerkiem sześćdziesiąt trzy. Ślimak, koza, pingwin, królik. Pusto. Super lina, linia z numerkiem czterdziestym dziewiątym. I szukamy symboli takich jak korona i kwiat. Korona tutaj, tutaj. Kwiata nie widzę. Piłka i słońce. Piłeczka. I tu piłeczka. Krab i popcorn. Krab, popcorn, popcorny, krab, serce i księżyc. Mamy księżyc. Tu kolejny serduszko i księżyc jeszcze. O, i zgubiony popcorn. Podkowa i rolki. Rolki. Tu kolejne rolki. Mhm. I to chyba tyle. Rower i dzwon. Rower.
Tu mamy dzwon i tu jeszcze rower. Słoń i gwiazda. Słonik jest, gwiazdy nie widzę. Okulary, wiatrak. Okulary, wiatrak, okulary. Rower był, oczywiście również zgubiłam. I tu jeszcze okulary. Ok. Biedronka, klucz. Piłka była. Biedronka i klucz. Biedronka, klucz, klucz. Biedroneczka, kluczyk, kluczyk. I to chyba na tyle. Klapki i parasol. Mm, klapki i parasol. Klapki są, parasola nie widzę. I ostatnie dwa, moneta i sakwa. Moneta, moneta, moneta i sakwa. Ale wychodzi na to, że jest pusto. N R A, tak jest. Owocowa eksplozja z numerkiem trzydziestym pierwszym. I szukamy melon i figa. Figa, figa. Tu kolejna. Tu jeszcze melonik. Dobra. Brzoskwinia i banan. <coughs> Przepraszam. Tu banany. Brzoskwinka i banan. Mm, tu jeszcze banan i brzoskwinka. I melon zgubiony. Mhm. Tu jeszcze banany. Dobra. Kokos i arbuz. Arbuz, kokos, arbuzy. Jeszcze tu arbuz. I tu kokosy. Mhm. Chyba tyle. Kolejna cytryna. Cytrynka, dobra. Gruszka i winogrono. Winogrono.
Gruszki. Tutaj i jeszcze winogronko tutaj. I chyba na tyle. Wiśnie i truskawka. Wiśnia jest, truskawka tutaj. Wiśnie, truskawki. Dobra. Kolejne dwa to jabłko i ananas. Mamy jabłko, tu ananas, jabłuszko, ananasek. I tu jeszcze dwa ananasy. I ostatni pomarańcza. Ale pomarańcza nam nic nie daje, czyli pusto W T J, tak jest. I ostatnia ekstra linia z numerkiem jedenastym. I szukamy leżak i korona. Leżak i korony, tutaj dwie. Mhm. I chyba na tyle. Znajdzie się w razie czego. Kolejne dwa to biedronka i czapka. Czapeczka, biedronka, czapka. Mm-hmm. Biedroneczka. I tutaj jeszcze biedroneczki. I tu jeszcze biedronka. Dobra. Łódź i księżyc. Łódź i księżyc. Tu mamy łodzie. I to chyba tyle. Ptak i sakwa. Ptak. Tu kolejny ptak. Ptak.
Tak. I to chyba na tyle. Arbuz i motyl. Motyl, arbuz, motylek i tu jeszcze motylek. Kolejne dwa to dzwon i rower. Mamy rower, jest i dzwon. I to na tyle. Diament i słoń. Nie ma ani słonia, ani diamentu. Balony i sło- y, serce. Boże, słońce. Balony i serce. Serduszko jest. Tutaj serce i balon. Balony. I to na tyle. Podkowa i tęcza. Podkowa jest, jest tęcza. Podkowa, tęcza. I to na tyle. Kolejne dwa to moneta i y, parasol. Moneta i parasol. Parasol i moneta, moneta. Mm, parasol. Motyl był. Parasol. I tutaj monetki i parasol. Dobra. Kolejne dwa to rolki i okulary. Rolki mamy tu, tu. Okulary, rolki. Hmm. Rolki, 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 okulary. I tu jeszcze rolki. Przedostatnie dwa, popcorn i klucz. Popcorn i klucz.
Nie ma. I ostatnie dwa. Lody i słońce. Lody i słońce. Lody są, słońce. Ale to nam nic nie daje. Wychodzi na to, że jest pusto. N C D, tak jest. Czyli dzisiaj na dwadzieścia cztery mamy zwrotu złotóweczkę. Dzięki bardzo za oglądanie. Do usłyszenia. Pa!